Przez kilka dobrych lat, po niemal każdej sesji treningu nóg zmagałem się z bólem w kolanach, a nierzadko również przewlekłym bólem poza siłownią. Mimo że ogromna część mojego problemu była spowodowana po prostu wieloletnim zaniedbaniem w kwestii mobilizacji, co doprowadziło do zbyt dużego napięcia mięśnia czworogłowego ud, przyczyna takiego stanu wynikała głównie ze skupienia się przede wszystkim na wynikach siłowych i niedbaniu o odpowiednie tempo pracy. Problem większości osób nie wynika bowiem z tego, że są za silni, a z tego, że paradoksalnie są za słabi i nie potrafią prawidłowo kontrolować ciężaru, jakim operują. Następnym razem trenując nogi, upewnij się, że na pewno wykonujesz wszelkiego rodzaju przysiady i wyciskania z zachowaniem odpowiednio wolnej fazy ekscentrycznej oraz minimalną pauzą w dole. W taki sposób uchroni Cię przed zbyt dużym obciążeniem stawów kolanowych, pozwalając jednocześnie na zdecydowanie lepszą stymulację mięśni czworogłowych, bo przecież niemal każdy ruch imitujący przysiad trenuje nasze mięśnie przede wszystkim w pozycji rozciągnięcia, czyli dole ruchu. Dlatego warto spędzić w tej pozycji odrobinę więcej czasu, mając tym samym pewność, że to nasze mięśnie nóg wykonują całą pracę.